Klucz do szczęśliwego życia w rodzinie. W tym filmiku dr Torsunov podpowiada, w czym tkwi sekret szczęśliwego życia w rodzinie, jak stworzyć szczęśliwy związek oraz co robić, kiedy ten związek okazuje się bardzo trudny. Jeśli ludzie mają wewnętrzną praktykę duchową, to uczą się wybaczać i prosić o wybaczenie.
Have inner spiritual the spiritual energy is not spontaneously appear life when you have a
I ta duchowa energia, ona nie pojawia się od tak w życiu człowieka. To nie jest tak, że czymś się zauroczamy, jakiś błysk następuje i nagle mamy energię duchową. Nie. Aby tak się zadziało, potrzebujesz myśleć o duchowości, o Bogu i wówczas ta duchowa energia przeniknie do twojej świadomości i przekieruje ją na wyższe tory.
direction. People
Zazwyczaj ludzie mają zewnętrzną świadomość. Oni chcą szczęścia, ale zamiast tego powinni nauczyć się służyć, ponieważ ta wewnętrzna świadomość, ona pochodzi od naszego połączenia ze świętością.
want happiness, but this inner consciousness, inner consciousness
I to wewnętrzna świadomość daje nam to szczęście, więc jeżeli nie mamy ołtarza w domu, nie słuchamy muzyki duchowej, nie modlimy się, kiedy na przykład gotujemy, nie staramy się myśleć o Bogu, czytać jakichś tekstów świętych, to po prostu nie ma szans.
So
Nie ma szans na szczęśliwe życie rodzinne. Dlaczego? Dlatego, że pomiędzy nami, pomiędzy ludźmi pojawia się przywiązanie. Co oznacza przywiązanie?
attachment means
Ono oznacza, że ja chcę być szczęśliwy obok ciebie. Co to znaczy?
you
Ty musisz dostarczyć mi szczęście bez względu na wszystko. Czy je masz, czy go nie masz, masz mi je dostarczyć. Jeśli go nie masz, to oznacza, że nie jesteśmy kompatybilni i rozważę, czy jeszcze z tobą pomieszkam, ponieważ jestem tobą zmęczony, zmęczona. Ale jeśli jest z twojej strony jakieś szczęście, no cóż, nie przeszkadza mi to, możemy jeszcze troszkę pomieszczać. Możemy jeszcze trochę pomieszkać. I taki stan rzeczy nazywa się konkubinatem, czyli życiem bez ślubu. Ponieważ złożenie takiego podpisu, zalegalizowanie związku oznacza, że mamy jakąś miłość, że poświęcamy się dla drugiego człowieka i jest tam jakaś duchowość.
it is love for each other, not just spiritual.
Jeśli wiemy coś, choćby trochę o Bogu, o świętości, o uczciwości, o sumieniu, to składamy podpis. Natomiast jeżeli nie, to najczęściej żyjemy w konkubinacie, czyli bez ślubu. Co to oznacza? To oznacza, że kiedy jakaś osoba będzie miała Trudny okres w życiu przez 6 czy 7 miesięcy, a zazwyczaj prędzej czy później taki okres następuje i w sercu człowieka pojawia się chłód, takie zimno w relacji, ochłodzenie w relacji.
For 6 or 7 has
I co się wtedy dzieje?
And then there's a
Żegnaj, pociąg już odjeżdża do dalekich krajów, żegnaj.
trains to far off.
Musimy rozstać się.
They are parting
Spójrz na styczniowe niebo.
under the sky in January.
Nic już mi nie obiecuj.
Say nothing.
Spójrz, spójrz na niebo i pożegnaj się.
Promise nothing.
Spójrz na niebo i poznasz mój smutek.
Sky.
Wspaniale, nieprawdaż? I co wówczas? I wówczas zaczynasz od nowa i uważasz, że będziesz bardzo dobrze sobie radził w przyszłości?
Then and you think you're going to be
To nie człowiek tworzy relacje z innymi, tylko Bóg.
God
To Bóg łączy ze sobą ludzi. Nie wierzysz? To spróbuj się do kogoś przywiązać, zakochać.
yourself.
Ale jakoś tak się nie dzieje.
Attach someone to
Dlatego nie zostawiaj swojej bliskiej osoby. Każdy już tego kiedyś doświadczył. Chcę zostawić bliską osobę, ale nie mogę, nie potrafię. Dlaczego? Dlatego, że jesteśmy połączeni, jesteśmy związani ze sobą.
but I cannot. They are
Ale któż to zrobił? Nie ma w tym świecie pustki. Nie ma takich odruchowych, bezwarunkowych
There's no reflexes.
odruchów.
All power belongs to
Wszystko, co następuje, skądś pochodzi, ta energia skądś się bierze. I ta energia, która łączy ludzi, ona pochodzi od Boga.
someone.
Jeśli ludzie niszczą na siłę swoje relacje, to występują przeciw sile, która daje im możliwość
This energy comes from destroy their relationships forcefully.
zawarcia związku małżeńskiego w przyszłości. I w tym właśnie w tym problem, na tym polega ten problem.
Marriage problem.
Ponieważ musimy zrozumieć, że relacje nie są po to, żebyśmy czerpali przyjemność od drugiego człowieka, ale żebyśmy zdali pewne egzaminy. A jeżeli masz trudny związek z kimś, to oznacza, że w przeszłości
It is
jakby postępowałeś bardzo niemądrze w relacjach i teraz trzeba te problemy rozwiązać, ponieważ w kolejnych twoich relacjach będzie dokładnie to samo.
now
One będą tak samo wyglądać.
because next relationship is going to
Na przykład, jeżeli nabałaganisz w tym pokoju, to czy uważasz, że jak się przeprowadzisz do drugiego, to tam będzie inaczej? Nie, tam będzie tak samo. Ponieważ żeby coś się zmieniło, potrzebujesz sprzątnąć pokój, nauczyć się sprzątać pokój. Ależ nie, doktorze Torsunov, w następnym pokoju będzie tak fajnie, ponieważ jestem tak wzniosłą osobą, jestem taką dobrą osobą, więc w przyszłym pokoju, w tym kolejnym pokoju będzie dużo lepiej. Tak, tak uważasz? W takim razie spróbuj i sam się przekonaj, czy faktycznie tak się stanie.
see.
Sekret szczęśliwego życia rodzinnego polega na wewnętrznej praktyce duchowej, na tym, aby nauczyć się służyć drugiej osobie, zamiast oczekiwać od niej szczęścia dla siebie. Kiedy w relacji z bliską osobą następuje trudny okres, to warto za wszelką cenę utrzymać związek, pamiętając, że związki są po to, abyśmy nauczyli się radzić sobie z problemami i zdawać życiowe egzaminy. Warto także pamiętać o tym, że o wiele uczciwszym podejściem wobec drugiego człowieka jest zawarcie oficjalnego związku małżeńskiego zamiast życia w konkubinacie, ponieważ takie rozwiązanie chroni nas także przed trudnymi okresami w życiu.